Teleopiekanowa jest dostępna na terenie całego kraju. Nie mamy żadnych ograniczeń terytorialnych, jeżeli chodzi o świadczenie usługi teleopieki. Zanim jednak otrzymasz od nas przesyłkę z urządzeniem do teleopieki, zanim włączymy Cię do naszego systemu, musisz wypełnić arkusz informacyjny, w którym przedstawisz wszystkie istotne informacje na temat siebie oraz Twojego otoczenia sąsiedzkiego. Te informacje są niezbędne do tego, abyśmy mogli zaprogramować i skonfigurować urządzenie, które do Ciebie przyślemy. Urządzenie, które od nas otrzymasz, jest gotowe do użycia. W przesyłce, którą do Ciebie wyślemy, znajdziesz stację bazową, za pomocą której będziesz komunikował się z teleopiekunami, przewód zasilający, przycisk alarmowy w postaci bransoletki lub zawieszkę, jeżeli będziesz chciał używać przycisku w formie wisiorka. Uruchomienie teleopieki jest bardzo proste. Po podłączeniu urządzenia do sieci elektrycznej wystarczy włączyć urządzenie włącznikiem, który znajduje się z tyłu urządzenia. Po włączeniu należy odczekać około 3 minut, aby urządzenie połączyło się z siecią. Po upływie 3 minut wystarczy, że naciśniesz guzik i łączysz się z centrum teleopieki. Od teraz już jesteśmy razem. Ustaw urządzenie w centralnym punkcie swojego mieszkania i pamiętaj, bransoletka bądź wisiorek, w zależności od tego, jaką formę wybierzesz, musi być cały czas przy tobie. W każdej sytuacji, kiedy potrzebujesz porozmawiać z drugim człowiekiem albo potrzebujesz wsparcia, wystarczy, że naciśniesz guzik. W tym momencie urządzenie łączy się z naszą centralą teleopieki. Po drugiej stronie usłyszysz teleopiekuna czy teleopiekunów, którzy są do Twojej dyspozycji 24 godziny na dobę.